Witam serdecznie. Pierwszy dzień prawdziwej pogody wiosennej. Chociaż to ciągle jeszcze zima. Pszczoły na poidle. Pseudo poidle, ale woda jest. Deszczówka. Na wylotkach się nie mieszczą. A my zaraz będziemy tutaj robić przeglądy. Można zobaczyć, o, się pchają tam do tych otworów. Tu im biedne nie mogą wyjść. Hopsa, zatkały się papierem. Hop, dobrze, że przyjechałem. Hop. To już niepotrzebne. Okej. Już trochę mnie przyatakowały. Wszedłem im w drogę. O, usiadło na ręce. Muszę iść po kapelusz i dymu trochę zrobić. I wtedy będziemy działać. Ok, odkryłem pierwszy ulik. Jest to odkład z zeszłego roku. Pszczoły na dwóch korpusach. Sześcioramkowym. Pierwsza ramka, którą wyjąłem, ramka z pierzgą, a druga ramka jest czerw. Jest czerw, ja już miałem do góry tą ramkę. Czerw jest tyle. Praktycznie cała ramka. Jakby liczyć, to 2/3 ramki. A od zewnętrznej strony jest to samo. Dwie ramki, dwie strony pełna czerwiu. Co jest na dnie? Na dnie jest bałagan. Będziemy musieli trochę posprzątać. Ja nie chciałbym wyciągać wszystkich ramek, ale jeszcze jedną. Jeszcze jedną.
Tu jest dokładnie to samo. Ja nie potrafię teraz pokazać wam dokładnie, ale to widać, widać. I z tej strony, hopsa, obrócimy rameczkę. Hop. I tu jest dokładnie to samo. Cała ramka, cała ramka. Ok, ona była tak, tak ją położymy z powrotem, tak jak była. Ok. To jest druga. Dwie ramki z czerwiem. Trzecia ramka, proszę. Larwy widać, białe prześwitują. A ramka aż gorąca. Gorąca może przesadzam. Tu jest dokładnie to samo z tej strony. Ok. I na tamtej, bo nie chcę wyciągać. Tam już jest chyba mniej, ale trzy ramki pełniutkie czerwiu. Mamy kwiecień 7, 6. 6 kwietnia. I pomimo tego, że były zimne, ale dostarczanie pokarmu białkowego no zrobiło swoje, nie? Ostatnią ramkę. Tu jest ramka z pokarmem i z pierzgą, a więc trzy ramki z czerwiem. Hopsa, maleńkie. Nie będę was tutaj gniótł. Hop. Przesuwamy. Przesuwamy ściskamy je ze sobą, ok. I tu jest przegląd zrobiony w tym uliku. Trzy apsa. Tu jest pierzga. Nie wiem, nie pokazywałem, proszę. Pierzga, cała ramka pierzgi na bok. Ok. Pomalutku. Nie dusimy. Opla, zejdźcie tam. Każda pszczółka na wagę złota. Ok. Teraz tak. Krótka. Więc tak ponownie, po krótkiej przerwie, ja zaglądałem już do tej rodziny. Tu jest sam pokarm. Tu na tej ramce nie było pokarmu. Ja go przyniosłem do środka, żeby w razie W matka miała gdzie czerwić. Wyszła na górę. Nie ma problemu. Wszystkie ramki są jeszcze z miodem. Tu mamy Co ostatnio podawałem karmę białkową. Tu jest jeszcze trochę na tym, one były bez folii, bez papieru, więc tylko tak o, przykładamy. One mają tu na tydzień lub nawet dwa pokarmu. Niech one sobie tak będą. Jeżeli będzie coś ciekawego, pokażę na następnej dużej rodzinie. Właściwie tu są same mocne rodziny, także nie ma problemu. Także do zobaczenia. Kolejny ul. Pszczoły na 14 ramkach. 7 na górze, 7 na dole. Na górze te dwie ramki z czerwiem. Ramki tak jak tam, prawie pełna ramka czerwiu. Nie 3, nie po 3, tak jak tego, ta termika tego ula, jednak duża kubatura była mniejsza, widocznie nie poradziły sobie z grzaniem, tylko 7. No ale to nic, zwęziłem, pozakładałem przegrody i czekamy do następnego. No ja jadę następny ul. I kolejna rodzina, już przykryłem, ale to nic. Odkryję 5 ramek na górze, 5 ramek na dole. Tutaj jest 2,5 ramki czerwiu, ale rozłożone na 3 ramkach. No i ostatnia rodzina, przykryłem już ją niestety. W tym pędzie zapomniałem, że kręcę filmik ale okazało się najsłabsza rodzina. Zostawiłem ją na 5 ramkach, zatwory z dwóch stron. Czerw miała także na dwóch rameczkach. Na dwóch nie mniej jak u innych, nie? Czyli powierzchnia ramek zajęta czerwiem, nie mniejsza jak ten. Także no, wszystko na dobrej drodze. Na razie serdecznie dziękuję, do widzenia.